Yo, yo, to znowu ja. Dzisiaj sobie zagramy w Case Clickera na tablecie. To nie jest normalny C S G O, to po prostu jest Case Clicker, takie coś, taki symulator skrzynek do C S a, gdzie można sobie kupować skrzynki, otwierać. Poza tym mamy swój ekwipunek, jest także ranga i no. Tutaj mam, pochwalę się moją kosą, która nie jest fa, kurde, sprzedałem coś niechcący, ale to nic. Tu mam także hydroponik, tego bym nie chciał na razie sprzedawać i ja sobie ogólnie robię tutaj też kontrakty z tego wszystkiego. Ale to dopiero później, yy, jak, yy, jak sobie otworzymy teraz skrzynki, ponieważ kupiłem dziesięć chroma case'ów, a resztę skrzynek trzeba sobie po prostu odblokować w upgrade'ach albo kupywać różne. Więc yy, otwieramy case'a i rolujemy. Tu, tu, tu. O, było coś czerwonego teraz tutaj. Oczywiście tutaj drop jest bardzo podobny jak w mm, normalnym C S-ie, więc jakby co to trochę trzeba się namęczyć, żeby dostać coś dobrego. Deadly Potion. Nie wiem czemu, ale kiedy jak nagrywam, to mi, to mi ścina grę i to jest dziwne dosyć. Dalej. Tum, tum. O, był nóż, był nóż po prostu teraz. Dobra. Co dostaniemy? Mac dziesięć mala... Nie. Dostaniemy Dual Berets. Do dupy, powiem. Do dupy. Kolejna skrzynka, lecimy. Czerwony był. I dostaliśmy Grotto. Scar dwadzieścia Grotto. Grotto, nie cieszę się z Grotta, bo Grotto jest Grottem, a Grotto jest niedobre. Kolejna skrzynka. Lecimy i co dostaniemy? O, był nóż, był nóż, był nóż. Zawsze przeleci, ale nie dropnie. Mhm. No i Dual Berettes. Berettas, Berettas. Dupy. Szósty case otwieramy. Lecimy, nie będziemy sprawdzali, co mam. Może jeszcze zrobię kontrakt, jeżeli będzie coś starczyło na kontrakt. Obu Dragon King, to jest akurat ładny skin. Co nam dropnie?
Tak, Ratto. Albo, albo, albo nie. O, to był Dragon King. No kurde. No nie wiem, co z tymi beretami, ale no, nie cieszę się z nich. To był Dragon King. No i nóż, zarąbiście. Cóż teraz mam? Yy, Malachitę. Tak, dokładnie. Dokładnie. Ciągle dostaję te fioletowe skiny. Nie wiem dlaczego, ale są lepsze nawet niż te niebieskie, bo niebieskie to są warte jeszcze mniej. Zwłaszcza z chromy. O, Dragon King! Ładnie, Dragon King w StatTraku, ale super. O, ładnie, trzydzieści pięć yy, dolarów. Factory New. W StatTraku jeszcze. Fajnie, fajnie. Raket przyleciał. Desert Eagle. No, no, no. Grotto. Mam nóż, mam nóż, mam nóż, mam nóż. A ja coś czułem, że teraz będzie nóż i mam. Yes! Ej, zawiodłem się na tym nożu. On nie jest taki fajny. To jest Good Knife. Boreal Forest. No. No lepsze to niż nic, no bo nóż to nóż, ale zatopiony w bitwach i ogólnie jest brzydki. Nie, nie jestem zadowolony. Zwłaszcza co ten flip knife, co mam, to to ponad sto dolarów kosztuje, a ten to pięćdziesiąt. Nawet mój akacz jest droższy, ten fioletowy. Dobra, lecimy dalej, zostały dwie skrzynki. A W P było. To bym chciał mieć. Znów nóż. Dragon King.
I mamy Glocka. Glock kata, Catacombs. Catacombs? Eee, dobra. Ostatnią skrzynkę nie będę się patrzył, bo, bo nie. Dobra. Nie widzę, co leci, nie widzę. Nie widzę, naprawdę nie widzę, nie oszukuję, właśnie mam kamerki, ale nie patrzę się. Już? Stopnęło? Już. Już. Ta, dupa. System lock. Dobra. Zobaczymy, czy mogę zrobić sobie kontrakta. Jak tak, to fajnie, jak nie, to nie. Ym... Chyba mogę, no to zrobię. Jeszcze mogę zrobić kontrakt z tych. A zrobię. Malachitę te gówna. Jeszcze sześć, no to... Co mogę dać? Desert Eagle. Dam U S P. Jeszcze jeden jakiś. Jakiś słaby dosyć. Chcę. Ej, czemu wycofałem? Chyba że nie dałem, no to dam. Dobra. Sync contract. Namalujemy dokładnie i lecimy z kontraktem. Co mamy? Nowa antyk, antyk, yy, nie fajnie. Nie. Czy starczy mi? Nie, nie starczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, siedem. Ale zobaczę, czy mnie stać z tych niebieskich. Na pewno stać, na pewno. Ym, ej, nie stać mnie. Mm, myślałem, że mnie stać, mnie nie stać. Ile się nagrywa? Dobra. Tak zastopuję nagrywanie i teraz zrobię get random case. Jakie, jakiego case'a będę następ-, w następnym odcinku otwierał, bo sobie będę czasem tylko otwierał case'y na odcinkach. To są wszystkie case'y, które odblokowywałem. I będzie ich zawsze dziesięć. No i okej. W następnym odcinku otwieramy Vanguard Case, czyli Vagina Case. Vagina Case. A ja tak zastopuję nagrywanie. Trzymajcie się i cześć.